O, widzowie, okazało się, że to nie tamten mecz był. <laughs> O Jezu, ale jaja to są, kur... No ale dobra, teraz mamy prawidłowy mecz, czyli cztery do jednego Heroic Academy wygrywa. Ja też troszkę podgłośnie. Na Qmistry, na nasz polski zespół. No zobaczmy, Amber wychodzi z Venta, z fragiem na case'ie, zostaje sam Masi, Eagle drużyny Qmistry, jeden na jednego ze Skrobem. Zobaczmy, kto tutaj wygra tego klacza. Ej. Ej, słyszycie? Jakby... O, dobra, naprawiło się. Ancient, tak jakby na Anciencie były, wiecie, jakieś... Ja już nie wiem, już hit jest, ale jest okej. pięć do jednego Heroic Academy na razie miażdży drużynę Qmistry, no to mi się nie podoba bardzo, bo ja liczyłem, że tutaj jednak drużyna Qmistry da radę, a tu Fugor na Bonda leci, widzowie. Tu Fugor, Fugor na Bonda. Mamy dopalony kurnik przez Masiego i chyba będzie wyjście. Chciałby, no chcieli zrobić splita A, chcieli zrobić splita A, no ale Fugor dwa fragami, jednak nie ma Bonda, dobre eliminacje. Ale tutaj ten Gzoe zabija z gniazda wychodzą, znaczy dwóch zawodników, w ogóle nie zdobyliśmy fraga, nie było tego refraga, nie wiem, dziwna sytuacja, że typ z B S a go nie zrefragował. sześć do jednego Heroic Academy, na razie miażdży. Gdzie Wrona? Wie, stary, odleciał. Wrona odleciała, Jaszcząb odleciał, Mewa odleciała, kurwa, stary. sześć do jednego, no na razie Qmistry nie daje sobie rady. Druga pauza już użyta, jak tutaj widzimy, przez naszych rodaków. No miejmy nadzieję, że wyrwą tak z cztery rundy, nie? Bo po stronie Tero cztery rundy jest ok. Bo jeśli no nie urwiemy tych czterech rund przynajmniej, no to będzie ciężko po tej stronie C T. No my tutaj nie fragujemy, no to jest minus. Masi trzy fragi, Case trzy, Virtuoso jeden, Fugor dwa, Xaido no cztery fragi. Amber już szedł do Venta, poleciała linia od naszego zespołu. No ale chyba będzie wychylał. Czy on będzie wychylał tutaj? No nie wiem, czy to dobre... Dobra, dobry pomysł był, żeby wychylić. No ale zdobywa i tak dwa fragi. Też muszę powiedzieć, żeby jeszcze włączyli ten, niki nad głowami, bo to mi się nie podoba, jeśli nie ma ników. Też mi ciężko jest, wiecie, czasami zobaczyć, kto gdzie tutaj będzie fragował. Virtuoso z jedną eliminacją, a tu jeszcze zachodzi Lurkę Space Hita, Fugor, który no dziesięć lat za późno jest. My mamy siedem do jednego na razie. Totalna dominacja drużyny Heroic Academy. No to mi się bardzo nie podoba, że Qmistry tak dostaje w pie...
Od Akademii Heroic, to też nie jest jakiś świetny skład, chociaż Doto, i no to jest niezły zawodnik ogólnie, on potrafi grać, bo tylko jego znam, chociaż tego Skroba chyba też gdzieś tam widziałem, ale Doto to znam akurat. Ej, Doto to nie jest zawodnik z Finlandii, widzowie, możecie szybko sprawdzić? Z Finlandii, tak? No to dobrze pamiętam, bo ja go znałem właśnie, że on grał tam gdzieś. To coach jest? Co ty gadasz? To coach z nimi gra? Tylko zawodnika nie mają? To nieźle ogólnie tam się dzieje, Virtuoso z fragiem. Ważna eliminacja to właśnie na dolnym B S-ie i będzie podejście rampy, czyli fake dołu, chociaż będą chcieli domknąć to. Będą chcieli domknąć. Od rampy też, zobaczmy, że Stomak tam stoi i raczej nie powinien fraga zdobyć, może maksymalnie jednego. Nie wiem, typ strajfuje w ogóle, jak nie mają, jak typy, typy straciły przewagę, typ strajfuje na rampie, żeby zabić jak najwięcej. Doto z jedną eliminacją, dobry headzik od coacha. Oj, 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 ale kiera case'a, kur... No, a jak grał na Phantom to trzydzieści prawie, no. No wiadomo, no wtedy jest skill konia. Sajdo z eliminacją, no i wreszcie siedem do dwóch będzie. Stomak raczej nie da rady, będzie to chował. Powinien chować tą broń. No i wreszcie, runda dla Qmistry. No tu są potrzebne jeszcze z trzy, dwie rundy. osiem cztery, uważam, pistol do ugrania i tu jest powrót Qmistry. Co się podziało, nie było Mirage? Stary, kur... nie pytaj. O, i Virtuoso jeszcze z fragiem. siedem do dwóch. Jest pauza taktyczna następna od Qmistry. Muszą przegadać tą rundę też. Zanim się pauzę skończą. Ej, wiecie ogólnie czemu tu taki problem może być, że te mecze są opóźnione? Bo gracze nie ogarnęli kamerek i muszą ustawić kamery idealnie ku-, na ryj, chyba na ryj i na monitor. I tu jest największy problem. <laughs> I ma być dźwięk tych kamer też włączony. I wydaje mi się, że k***a się nie przygotowali na to zawodnicy. Wiecie, no żeby k***a nie oszukiwać, no ale to było informowane, nie? No ale mamy wyjście do góry, nie, zejście do wenta, fake góra i zejście dół. Dobry fake, bardzo dobry fake, ale zawodnik C T już zespotował naszych zawodników, ale w wencie jest właśnie Fugor, który, o którym może drużyna C T nie wiedzieć, ale raczej będą wiedzieli. Dangzo, no, ku-, no jeden frag na Masim, szkoda, że on zrobił tutaj eliminację jedną, no ale też runda powinna pójść dla nas. Też jeszcze od dwo-, od dworu tutaj jest Ksajdo i będzie się duelował ze snajperem. Raczej nie powinni tego odbić drużyna C T. Nie powinni tego odbić. A, będą chowali. No to jest nie do odbicia już. Komu kibicujemy? No wiadomo, że Qmistry. Qmistry to, to nasza polska drużyna. Tylko i wyłącznie. siedem trzy, mówię, jeszcze jedna runda, a jak siedem pięć to w ogóle będzie dobry wynik. I wydaje mi się, że mogą chłopacy bez problemu wygrać to spotkanie. No, no niestety, no tak jest, Kruksior, no. No musieli oddać, no C C T nie da się meczu przełożyć. Jeśli w C C T jest mecz, to masz być i tyle, nawet jak poinformujesz, kur-, no dzień wcześniej, no.
Albo nawet jak pró-, będziesz próbował godzinę dogadać, to i tak ciężko czasami jest przełożyć. No, no, no tak jest, no. Niestety. Dobra, wróćmy do meczu, bo tutaj spokojny default jest grany. Nie wiem, może myślimy, że drużyna C T ma eko, no ale chyba nie, no też były skany. Linia poleciała, też idealne smoki Heroic Academy dało w timing, bo chcieliśmy chyba wychodzić górę właśnie. No i mamy wejście rampę. Stomak już tutaj spalona rampa. No jest rampa przejęta, to jest duży plus. Czy będziemy wracali, żeby wyjść drzwiami? Chyba tak. I od gniazda będzie tam zachodził Masi, zobaczcie. Od, już przebija smoka tam do lewej strony, więc będzie wyjście kurnikiem i drzwiami. Dobra, i Masi będzie zachodził gniazdo. Case z eliminacją. Idealny call, wydaje mi się, że to jest idealny call. Dangzo, no dwoma fragami i wiedział o Masim, zobaczcie. Wiedział, że tam ktoś może zajść. Skrop z A W P wychodzi z Wenta. Czy kogoś tu ukąsi? No jednak ukąsił Ksajdo. Szkoda. No ale też bardzo dobrze wcelowany. Bez szans raczej. No i jeszcze jeden frag na case'ie w, te, w tej samej pozycji. I osiem trzy drużyna Heroic Academy wygrywa jak na razie po stronie C T. No i Qmistry jakby jeszcze jedną rundę ugrało, no to wydaje mi się, że to jest do powrotu, bo dziewięć trzy to już jest ciężko. Ciężko jest wrócić, bo bez pistola, no to już możesz pakować mandżur i możesz się witać w drabince przegranych, nie? Skrop z fragiem na Masim. Chciał piknąć drzwi właśnie przybo z respem, no nie udało mu się. Idealnie snajper, jeszcze jeden frag. Stomak też skraca rampę. To dobra agresja od graczy C T. W ogóle tego się drużyna Qmistry nie spodziewała. Doto jeszcze też z fragiem na outside. No i zostaje sam Ksajdo. No totalnie drużyna Qmistry jakby wczoraj zabalowała. Chyba było k***a coś walone, wydaje mi się. Przed meczem, czy wczoraj, może na kacu lekko. Ale zobaczymy, jak to będzie po stronie C T. Siema Klama. No wiadomo, że Qmistry ogólnie Nuka ma bardzo mocnego, naprawdę jest jedna ich z najlepszych map, a wygląda no bardzo słabo to. Bardzo słabo. No i pistol musi być ugrany, jeśli oni nie ugrają pistola, no to raczej jest G G. Widzę, że u góry się nie zmieniły, mam nadzieję, że zmieni to strony. Miem... Ohoho, widzowie, zobaczcie, ku... z kciukiem, ale co to k***a za stary dziad z lewej strony? Nikt by się tego nie spodziewał. No, strony u góry nie są zamienione. No, Qmistry to przegrywa dziewięć trzy jak coś. No i czy będzie dojazd kurnika? Jest dojazd kurnika od drużyny Qmistry. No już z fragiem Doto z jednym, drugim. Trener ich napiera. No nie za dobrze się trener napiera, widzowie. No wejście góra, bez przyszłości runda.
I niestety Heroic wygrywa dziesięć do trzech. Dobry typer, wiadomo, stary. Strony zmienione. Qmistry tylko trzy rundy na ten moment. Przegrany pistol. No wydaje mi się, że oni w tym meczu raczej no nie dadzą rady tego ugrać. No też słabo strzelają. No nie oszukujmy się, że oni po prostu jakby nie dojechali na mecz. No nikt z dychy nawet nie wyszedł, no nie? Na żywo lepiej wyglądam. Stary, ja teraz mam włosy, normalnie, stary, rosną. Muszę, ale ja przed wyjazdem będę się obcinał, nie chcę mi się teraz. Produkcji popili, wiesz co, no cztery mecze mają do ogarniania, to nie jest tak łatwo, wiesz. Jak masz jeden mecz, no to to jest łatwo ogarniać, nie? Albo dwa, ale jak masz cztery naraz, no to też yy, oni muszą to ręcznie przestawiać, wiecie, o co chodzi? No zamienili, zamienili już, strony już mamy, wszystko jest ok, Qmistry trzy rundy. Jak na razie grają po stronie C T, grają Forsa. No jeśli tą rundę przegrają, to trzeba forsować do końca. Po prostu, no, no już do Forsa trzeba do końca napisać. No na ten moment poleciał tunel też od strony Tero. Idealnie daliśmy smoka w drzwi, w kurnik, żeby zastopować. No ale tu mamy wejście na bombsite górny, ale Virtuoso trzema fragami. Idealnie tutaj skrócił drzwi. Virtuoso z czwartym fragiem. Czy będzie ace? Na... No i chyba będzie ten Ercik. Czy poleci na tego Ace'a? No powinien, chociaż nie, zobaczy, Virtuoso się wycofuje. No i kurwa widzowie, czy będzie comeback? No może być comeback. Jeśli udało się ugrać taką rundę na forsie, ta ekonomia będzie rozpierdolona w Heroic Academy właśnie po tej rundzie. Sporo po prostu przeszło z M P dziewięć na U M P. Nie, ja dalej gram M P dziewięć. Uważam, że dalej jest mocną bronią. U M P jest kurwa za wolny, no. Po prostu. M P dziewięć no to możesz typa tak szybko wciągnąć, tu nie dasz rady. No i co on tu ten Doto będzie robił? No Doto chyba będzie chował, no. No musi chować broń. Nie no, grają M P dziewięć i tak chyba więcej ludzi, wiesz? I tak chyba więcej M P dziewięć gra. dziesięć do czterech. M P dziewięć trzeba dobrze umieć tego. Stary jest random przez tego M P dziewięć. Na full auto zazwyczaj i tyle, nie? Jak wejdzie, to wejdzie, jak nie wejdzie, to nie wejdzie. No M P siedem lepsze, no też uważam, że jest lepsze, ale no jest droższe, nie? No ale ten nerf to był chuj tego M P dziewięć, no dla mnie to oni nie wiedzą. Oho, ho, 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 no to niezła runda, kurwa, stary, my tu sobie gadamy, mamy open fraga, a tu runda typy bez niczego wychodzą górę, stary, tak sobie, wycho-, wyszli górę sobie, bez granatów, no dla mnie to jest fenomen jakiś, nie? No typy wyszły górę bez granatów, wszystkich nas kasowali, typ za czerwonej pikował z diglem, czy tam z jakąś bronią i typy wyszły drzwiami bez niczego i kurnikiem, cały cały team, no nie wiem, jak to jest możliwe, że takie coś się potrafi wydarzyć. No ale to wiadomo, no polskie zespoły potrafią takie, taki rympał odp***ć, no. Nie, nie wiem, nie wiem. No i jedenaście do czterech dla Heroic Academy.
Znaczy ja uważam, że z M P dziewięć to nie jest problem, to nie był problem recoila, nie? Co oni zmienili, tylko szybkość biegania z tymi P M-ami. Tu jest największy problem. Tu powinien pójść nerf, czyli zmniejszyć bieganie z P M-ami, czy to dziesięć procent, tak, czy piętnaście procent, to już by dużo dało, tak? To jest największy problem, a to nie jest ku-, że ten, ten M P dziewięć może lekko zmniejszyć szybkostrzelność M P dziewięć, lekko jeszcze i by było okej w miarę, no. No i dobra, no jest force grany po stronie Qmistry. No muszą grać forca, no oni muszą wygrać tą rundę. Jeśli przegrają, to raczej już jest po meczu. Fugor sam na rampie. Ustawił też się na fragi, no, no musi tutaj fragi zdobyć. No jeśli nawet nie ma ucieczki, nie ma jak uciec, zobaczcie. Też w kurniku stoi Masin, na krótko. No to dwa flesze poleciały. Fugor, jedna eliminacja. Czy to nie za mało? Zobaczmy, czy spod gniazda jeszcze Ksajdo zdobędzie fraga, zdobywa jedną eliminację. To jest no w miarę okej, ale zobaczcie, że Virtuoso też na skrócie nie udają się zdobyć eliminacji. Masi też się wy... No, zostaje sam Case, który no jest tylko z Diglem i raczej no będziemy mieli dwanaście do czterech i będziemy mieli osiem punktów meczowych, meczowych dla Heroic Academy. No niestety, nie spodziewałem się takiego wpisu na mapie Deniuk, na mapie tak na serio Qmistry, którzy no świetnie tą mapę potrafili grać. Chyba wleciał stresik i to ostry, chyba że kamera na monitor oddała, ku-, chuj wie, widzowie, wiecie jak to jest w tych czasach, nie? Nie no, świry, świry, wiadomo, no Qmistry są dobre chłopaki. Po prostu wleciał stresik, wleciał stresik, widzowie. I tyle uważam. Chociaż case fragiem i to jest runda do ugrania. No chociaż no do to k***a, można strzelać i tak z draby, nie? No to osiem punktów meczowych dla Heroic. Kamera na monitor najważniejsza w tym turnieju, no jasne, k***a, no chyba o to chodzi, nie? Ten turniej jest H L T V, jest, tylko one są open kwalifikacje, open kwalifikacje nigdy nie są na H L T V. Pamiętajcie, że to są open quali, no mamy dojazd, mamy dojazd, lobby Virtuoso znowu <laughs> trzema fragami z M P dziewięć, może on nie gra tylko M P dziewięć, tylko M P dziewięć, no bo kur-, no z M-ki nie idzie. Kompletnie, zostaje sam An-, Anber, no ale on to w ogóle, w ogóle drużyna Heroic w szoku, że nie dało Palaka do kurnika, nie dali Palaka na rampę, że tutaj będzie znowu skrót, dwanaście do pięciu. Pierwszy matchpoint obroniony. Więc play-iny już będą na H L T V, widzowie, czyli close quali, tak? Są nazwane play-iny, nie lubię tej k***a nazwy. Close quali już jest na H L T V, które odbędą się od czwartego do siódmego września i LAN trzynastego czternastego wrzesień w Gdańsku w Kinguin Esport Lounge. Więc też tam będę na LANie, można zbić pionę, pogadać, widzowie, bo będę komentował meczyki na żywo.
Kupon w... No chyba kupon w... Kurwa, macie rację. No ale to był taki kuponik, wiecie. To był kuponik, ta, taka taśma. No nie spodziewałem się, że Qmistry zagra taki rympał, widzowie, serio. Nie spodziewałem się tego kompletnie. No i tu już jest runda na fullu i Qmistry się totalnie gubi. Ja nie wiem, może oni cały czas powinni eko grać, tak jak my, kurwa. No Phantom też dzisiaj. Trzy razy kurwa eko, trzy razy win runda. To jest jakiś, kurwa, fenomen. Bomba na dole podłożona. Uhu, Bazi z dobrym fejkiem z tym flashem. Zejście do Wenta. A szkoda, jakby tu zdobył fraga, to może by się udało jeszcze z tej rundy coś wyciągnąć. No Virtuoso od rampy, Fugor to samo. Smoke na bombę. Ale Virtuoso z eliminacją. Zobaczmy, czy Fugor... Ach, jakby tu zdobył fraga, to jeszcze to było do ugrania. Bo Def leży na bombie. No i niestety, trzynaście do pięciu drużyna Qmistry przegrywa i spadają do drabinki przegranych. No, strasznie słaby mecz w ich wykonaniu. Strasznie słabo aimowo grali, no. Tutaj tu też dużo zaważyło to.